Za dzieciaka nigdy nie byłem zbyt sprawny fizycznie, chociaż już w wieku około dwunastu lat, może jedenastu, miałem swój pierwszy kontakt z siłownią. Było to przy basenie w Krasnymstawie. Na siłowni zacząłem ćwiczyć tak normalnie w wieku około trzynastu czternastu lat. Wcześniej wiem, że trochę pływałem, natomiast nigdy nie byłem dobrze sprawny fizycznie, szczególnie w takich sportach jak na przykład piłka. Te moje początki z siłownią w zasadzie skończyły się tym, że się roztyłem. W wieku około szesnastu lat ważyłem sto cztery kilogramy. Cudowne zdjęcie, ale o tym opowiem innym razem. No ale ćwiczyłem różne rzeczy, pływałem, zacząłem też biegać, zacząłem treningi karate i jakoś to się potoczyło. Teraz z perspektywy czasu wiem, że mam geny wytrzymałościowca, dużo łatwiej mi przychodzą wszelkie sporty, wszelkie aktywności, które są wytrzymałościowe, co też nie oznacza, że totalnie nie idzie mi w tych elementach, które wymagają dużej siły. W tym materiale chcę przyjrzeć się mojej sprawności fizycznej, tym ile w ogóle jej mam, jakie mam braki, gdzie będę chciał je nadrobić, omówię to za chwilkę. Myślę natomiast, że rozsądnym byłoby powiedzieć, do czego ja w ogóle zmierzam i co ja chcę, jeżeli chodzi o sprawność fizyczną. Otóż tak, chyba nigdy nie miałem parcia na bycie na przykład największym, najsilniejszym. Nie mam parcia na jakąś jedną dyscyplinę. Moim ogólnym celem, jeżeli chodzi o sprawność fizyczną, jest, no właśnie, bycie sprawnym fizycznie. To znaczy, chcę mieć odpowiednio dużo siły, wytrzymałości, kondycji, gibkości i wszystkiego innego, co można wrzucić do jednego worka dobrej sprawności. I w ostatnim czasie moje treningi no, skupiają się mniej więcej właśnie na poprawianiu swoich słabych ogniw. I tak też będę chciał, żeby to było w najbliższym czasie. Natomiast nie mówię, że będzie tak cały czas, bo jeżeli złapię na coś jakąś zajawkę i coś mi się bardzo spodoba, no to prawie na pewno będę właśnie w to szedł. W poprzednim filmie pokazywałem mój trening z, z moim znajomym podopiecznym Kubą, w którym robiliśmy właśnie taki sprawdzian maksów. No i tak, krótka analiza właśnie tego materiału. No to tak, tutaj jestem ja, a tu jest ten materiał. Tu jestem ja i tu jest ten materiał, więc będziesz mnie słyszeć tak jakby od tamtej strony, a ja będę właśnie to omawiać. No dobra, ale przechodząc na, na szybko. Martwy ciąg. Martwy ciąg w ostatnim czasie robię go jakoś troszeczkę rzadziej. Nie wiem w sumie do końca czego, ale chyba dlatego, że po nim regeneracja jest po prostu długa. Tak jak wczytywanie tego filmu przy moim internecie. Natomiast ja tutaj zrobiłem, jeżeli się nie mylę, te trzydzieści trzydzieści powtórzeń, trzydzieści jeden powtórzeń chyba. Co też nie jest jakimś bardzo złym wynikiem, ale biorąc pod uwagę, że jakiś czas temu robiłem sto czterdzieści te dwadzieścia dwa ruchy, to myślę, że tutaj też będzie trochę do nadrobienia. Natomiast tragedii nie ma. Dalej, podrzut hantla nad głowę jedną ręką. To jest w sumie taka konkurencja, którą, którą ja trochę próbowałem, robiłem jakiś czas temu. Kiedyś jeszcze dość dużo się w to bawiłem, właśnie w podrzucanie, rwanie jedną ręką. I tu poszło czterdzieści pięć kilogramów z zapasem, w zasadzie z zapasem, natomiast myślę, że jeżeli to jeszcze chwilę poćwiczę, to pięćdziesiątka spokojnie pyknie. czterdzieści siedem i pół kilograma tutaj spalone. I dalej moje nieszczęsne wyciskanie sztangi leżąc i to właśnie zamierzam poprawić. Dlatego biorę się za wyciskanie. Znowu. Kolejna konkurencja to był strict curl. Jeśli chodzi o moją małą łapkę, no to myślę, że ten wynik pięćdziesiąt kilo, który tutaj był, pięćdziesiąt i pół chyba, to jest całkiem ok. Natomiast ja, jeśli chodzi o bicepsy, mam też taką specyficzną dźwignię, że mimo tego, że mam mały mięsień, to, to on ma dość długie ścięgno, przez co tworzy taką jakby troszeczkę lepszą dźwignię. pięćdziesiąt i pół kilograma poszło. I teraz, no to była śmieszna konkurencja. Natomiast już przejdźmy do tej właściwej, którą zrobiliśmy, czyli mały ciężar na dużą ilość powtórzeń. No u mnie jakoś to tak dziwnie jest, że ja w ogóle tego ciężaru nie czułem i pocisnąłem tutaj te ponad sto powtórzeń i to było lekkie dla mnie. To było naprawdę wyjątkowo lekkie. Oczywiście nie było perfekcyjnie technicznie, bo było chociaż odrobinę tutaj szarpania, ale to było na luzie do zrobienia. Co w ogóle jest tutaj też dość o tyle ciekawe, dziwne, że właśnie w wyciskaniu tej sztangi czterdzieści kilogramów mi poszło słabiutko, a tutaj te tricepsy jednak się okazują tak wyjątkowo wytrzymałe. Przysiad ze sztangą, no u mnie on troszeczkę jest zaniedbany ze względu na plecy, troszkę rzadziej robię ciężkie przysiady, bo mam nadal skoliozę w odcinku piersiowym, tam wynikającą z tego, że mam jedną nogę dłuższą od, od drugiej. To nie było zrobione na full. Mój, mój rekord, jeśli chodzi o przysiady takie na właśnie większą ilość powtórzeń, to było zrobienie w jednej serii sztangą pięćdziesiąt kilogramów, sześćdziesiąt dwa powtórzenia, które mocno odczułem. Natomiast to jest do powtórzenia za jakiś czas, pewnie będę tego robić trochę więcej, ogólnie będę robić więcej przysiadów, więc to będzie jakoś szło. Tu jest to podciąganie na drążku, które mi nie poszło, ponieważ jakoś czułem się spompowany straszliwie.
Pewnie tymi poprzednimi konkurencjami też się chwyciłem, mam wrażenie, że zbyt wąsko. To nie była dobra pozycja do tego. To ich weszło jakoś piętnaście czy szesnaście, natomiast później poprawiłem na dwadzieścia. Wyciskanie na maszynie, no to, to tutaj trudno się dziwić, bo to było prawie to samo, co wyciskanie sztangi na klatkę, więc znowu priorytet do poprawiania. To było o to ćwiczenie. No ładuj się, ładuj się, ładuj się. To było na tej dziwnej maszynie, aczkolwiek jest ona całkiem w porządku. Hmm, co ja dalej, co ja dalej tu miałem? Wznosy bokiem, hantli. No wiadomo, to ćwiczenie nie nadaje się do robienia jakichś specjalnych maksów, ale no przynajmniej w oparciu o tutaj o klatkę, o ławkę klatką, to jako tako jeszcze idzie. No i tutaj w sobie byłem lepszy od Kuby, który dużo tego robi, ale ja też trochę tego robię czasami, więc, więc jakoś dałem radę. No i tutaj te konkurencje, które ja już prowadziłem sam, tu jest wioślarz, pięćset metrów na czas z wynikiem, wynik był jeden trzydzieści jeden ile? Jeszcze, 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 jeszcze. Minuta trzydzieści siedem. To nie jest zły wynik. Ja tu zaraz jeszcze pokażę, bo był niedawno konkurs w Cubie i, i tutaj mieliśmy w trzy minuty maksymalny dystans do ukręcenia. Tu jest to wspomniane podciąganie na drążku w jednym zwisie, dwadzieścia powtórzeń. I pompki na poręczach, których zrobiłem, jeśli się nie mylę, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. To faktycznie było po, po podciąganiu na drążku i tak dalej, więc też jakby nie było to tak na sucho, na czysto. No ale kurczę, dwadzieścia parę, dwadzieścia siedem pompek czy ileś, to, to jest naprawdę mało. To jest bardzo mało. I to jest właśnie ten kolejny priorytet, który, który będę poprawiał. I tutaj jeszcze kolejna kwestia, którą pokażę. Niedawno w mojej siłowni Cube odbył się konkurs i konkurs polegał na wykonaniu trzech konkurencji, każda w maksymalnym czasie trzy minuty. Pierwsza konkurencja to było podciąganie na drążku, zasady proste, dowolny uchwyt i pełny wyprost, bez nadmiernego bujania, broda do drążka. Oczywiście pomiędzy można odpoczywać, można zmieniać uchwyt, to znaczy można raz nachwytem, raz podchwytem, nie ma tutaj znaczenia, byleby były to ten sam chwyt i pełne zakresy. I jeśli chodzi o ten konkurs, to zrobiłem tutaj w trzy minuty czterdzieści podciągnięć, chociaż tak naprawdę no, trzydzieści dziewięć trzeba by było zaliczyć, bo to ostatnie było z dużym bujnięciem. I to nie było czystym nachwytem, ponieważ robiłem kilka nachwytem, kilka podchwytem, więc one nie są bardzo czyste.
Jest.
Poszło, ale...
czterdzieści równo.
Ach, daj spokój. Blokada na ostatnim i tyle. Dobra.
Będzie więcej. Będzie dużo więcej. Drugą konkurencją było wyciskanie sztangi połowa masy ciała, ławeczka pozioma. I tutaj oczywiście tak samo, trzy minuty maksymalna ilość powtórzeń i u mnie wynik był tragiczny, którym nawet się nie będę tutaj chwalił, po prostu go poprawię i wtedy się pochwalę.
Aha. To jest pięćdziesiąt sześć.
To nie było dobre. To nie było dobre. I to jest właśnie to, co trzeba poprawić. Czyli to cholerstwo. To już się nie liczy. I trzecia konkurencja to był wioślarz. Na wioślarzu oczywiście dowolny poziom obciążenia i trzy minuty, maksymalny dystans. No i tak, jeśli chodzi o wyniki, to brało udział kilkanaście osób na siłowni. I jeśli chodzi o podciąganie, to byłem trzeci w rankingu, zrobiłem czterdzieści, najlepsza osoba miała coś ponad pięćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem albo pięćdziesiąt dziewięć. Jeśli chodzi o wyciskanie, to byłem chyba jedną z ostatnich osób, natomiast na wioślarzu ukręciłem najlepszy wynik, osiemset dziewięćdziesiąt dwa metry w trzy minuty. Myślę natomiast, że na czysto, na sucho, gdybym chwilkę jeszcze na nim więcej poćwiczył, to kilometr jest do uciągnięcia w te właśnie trzy minuty. No ale będzie ciężko. Jakoś to kiedyś zrobię. No i teraz tak, żeby mieć jakiś pogląd i ogląd na to wszystko, na, na moją sprawność, jak to idzie, czy to się rozwija, czy to w ogóle idzie w jakąś dobrą stronę, przynajmniej w niektórych elementach, zrobiłem sobie takiego Excela. Ja może link do niego zostawię w opisie, nie wiem, czy ja go będę publicznie udostępniał, ale jeżeli ktoś jest zaciekawiony i on nie jest udostępniony publicznie, to po prostu kliknij proszę tam taką prośbę o dostęp i ja ci go indywidualnie przez maila udostępnię. A jeśli jest publiczny, to, to niech <laughs> będzie publiczny. I tam sobie wy, wypisałem dużo różnych konkurencji, w których no, chcę jakoś <laughs> się sprawdzić, chcę się spróbować. Znacznik to zapamięci, jeżeli masz jakąś propozycję do, do tego, co bym mógł sobie tutaj dopisać, dodać jakąś ciekawą konkurencję albo coś podobnego, to dawaj znać w komentarzu, czy tam w jakiejkolwiek innej formie. I, i tu wrzucę właśnie to. No i tam są takie, może niekoniecznie marzenia, ale długoterminowe cele dotyczące właśnie sprawności. Zobaczymy, ile za jakiś czas da się z nich osiągnąć, ile dam radę zrobić. Myślę, że te wyniki są do ukręcenia, chociaż no niektóre są dosyć, dosyć mocne, ale będę próbował.
No to co, krótkie podsumowanie. To wszystko, co właśnie tutaj mam, co, co pokazałem, to jest nic innego jak taki luźny przegląd właśnie tej mojej sprawności. Mam swoje cele, mam chęci do tego, żeby je zmieniać, poprawiać, żeby się rozwijać w tym. I też po to właśnie robię, będę robić te filmy. Będę po prostu na tym kanale pokazywał, jak to wszystko idzie do przodu, czy idzie, jakie są przeszkody na drodze, jakie metody treningowe stosuję i tak dalej, i tak dalej. Także w miarę możliwości będę po prostu publikować jak najwięcej treści. W miarę możliwości, bo oczywiście mam wiele innych rzeczy do, do robienia. Działam jako trener. Rozpocząłem teraz studia właśnie trzeciego stopnia, czyli doktorat i parę jeszcze innych rzeczy robię. No plus oczywiście tworzę podcast, tworzę jakieś filmy od czasu do czasu na ten drugi kanał, więc no to będzie długa droga, ale mam nadzieję, że będzie owoc- owocna. Po prostu. Dobra, dzięki, trzymaj się, powodzenia, też dbaj o siebie, dbaj o, dbaj o swoją sprawność, rozwijaj się w tym, przejrzyj różne filmy na, na kanale moim głównym Sebastian Chudziak i, i tyle, także dobrego, na razie.